Widzowie, dzisiaj z nami w realnym życiu, oczywiście. To, no to już jest drugi odcinek, bo reszta została usunięta, no, no, nieważna taka sprawa, dzisiaj z nami jest Tadek. Tak?
Cześć.
Widzowie, nie poznaliście go, ale to jest mój kolega. Będzie jeszcze, bo w lesie nie było go, nie. Nie wiem dlaczego nie wyszedł, dlaczego nie wyszedłeś?
Eee, bo byłem na basenie.
No, był na basenie, no, obowiązki są, no, no, ale to, to jest mój pokój. No, znacie go, bo, bo w nucie nagrywałem w nim. Będzie jeszcze jedna nuta. Pod...
Uwierzcie, że Janek jest bardzo kreatywny.
No.
Zobaczcie, ile on tam ma rysunków.
No, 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 uwierzcie, że jestem kreatywny. Czekajcie, czekaj. To się, coś się popsuło. To są moje rysunki, niektóre porozrzucane, ale to nic. I to jest najgorszy z nich. Przepraszam, rozjaśnienie było. To jest najgorszy z nich. Pokażę wam to, bo jest dopisek kwadratowy ananas. Moja siostra to zrobiła? Ja.
Pokaż.
On, to jest dopisek, patrz, no zobacz sobie, zobacz sobie, zobacz sobie tu.
O nie, twoja siostra.
Dopisek kwadratowy ananas, no skandal. No to tak widzisz, skandal.
Tak widzę.
Do. No dobra, no, ale patrzcie na to. W niebie jesteśmy! Dobra, aż nic nie widać było, pa. Jakie przyjaśnienie.
Ej.
Dobra, ej, to nic. Telefon przedzwonił.
Daj pauzę, daj pauzę.
No widzowie, i ta nowa nuta będzie się nazywała Brickville, a ty, Tadek, no nie będziesz chyba miał nuty, bo to nie, chyba nie będziesz miał kanału.
Nie.
No, więc nuta.
Ale pomogę w niej Jankowi.
No, będzie występował tam Tadek, uwierzcie, że jeszcze nie raz...
Jeszcze Bartek i Filip.
No, nie, jeszcze nie raz zobaczycie Tadka na moim kanale i Bartka Filipa z odcinkami, gdzie był od...
Wbijaj, wbijajcie też do Filipa i Bartka na kanał. I nie zapomnijcie o łapeczce do góry, subskrypcji i dzwoneczku.
Piotr...
I komentarz.
No tak. No, Piotr Pazera, Jakub G jeszcze, bo to jest kolega, którego chyba nie było. Nie, nie było go na filmach.
Tak. I Bartosz Szmuk.
Bartosz Szuk. Ale najważniejszy kanał, do, na którym nagrywam.
Jan Jarociński.
Łapeczka w górę musi być! La, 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 la. Dobra, ale ta, ta nowa nuta pojawi się, zgadnijcie kiedy. Czekaj, czekaj, muszę sprawdzić na kalendarz, kiedy.
A idziemy, ej, a idziemy nagrywać na pole?
No, czekaj, czekaj, gdzie jest, gdzie jest kalendarz, kalendarz, oj, chyba coś...
Ej, ty, a jak się obraca?
Czekaj, zrobimy cięcie, żeby zobaczyć kalendarz. Nowa nuta pojawi się, uwaga, uwaga, trzydziestego, nie, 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 może, dobra, dwudziestego, dwudziestego, czekaj, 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 szóstego albo dwudziestego ósmego maja pojawi się nuta Brickville.
dwudziestego ósmego.
Tak, Brickville będzie to nuta na kanale Jan Jarosiński. E, może dodam tam jeszcze modyfikację, zobaczymy. No to tak jak myślisz, modyfikację dodać do nuty?
Mm, to ty decydujesz.
No nie wiem. Panie Piotrze?
No możesz jak to.
Aha, okej. Dobra, to, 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 no, troszkę będzie tych modyfikacji, a troszkę nie, e, ale będą to też śmieszne modyfikacje może.
A tutaj są wszystkie Janka ciuchy.
No nie ciuchy, tylko maskotki.
Maskotki do wyrzucenia.
Nie, nie do wyrzucenia. A teraz widzowie, pokażę wam.
Umiecie grać w piłkę?
No, umiemy! Przejęcie piłki! I strzelanie gola w łóżko! Dobra, ale teraz widzowie zrobię cięcie i pokażę wam pokój mojej siorki, bo to jest po prostu oprowadzenie po domu. No nie, po prostu taki krótki odcinek, byle gdzie. Tutaj jest pokój Zosi, e, nic nie widać, czekaj, świecę światło. Od razu lepiej. Od razu lepiej. Ma tu pandzie, bo jest uzależnione od pandzi. Dajcie łapeczkę w górę.
I za, nie zapomnijcie, pandy mogą umrzeć już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Może już nie być pan.
No ale dobra, no i sobie moja siostra może zagrać. Dobra, ale jeśli uważacie, że moja siostra powinna zerwać z pandami, to dajcie łapeczkę w górę i, dzw- i dzwoneczek oraz subskrypcję. Ej, dobra, ej, wyłącz.
To duchy.
Nie, nie, nie duchy, ty, ty Tadek. Dobra, ale... Nie no, Gosiu, przestań, bo nic nie będzie widać na filmie.
Duchy.
Dobra. Ale rozjaśnienie może być! Teraz gasimy światło i od razu lepiej, nie? <laughs> Dobra. A to jest łóżko Zosi, nie można mi tam wchodzić.
Nie, nie wchodź tam.
Nie można mi tam wchodzić, ale czekajcie widzowie, tu mnie zobaczycie. O, o, wchodzę! Adam Małysz normalnie skoczy z tego łóżka. Nie, nie skoczy. To są jej pluszaki, to jest Koko, która zawsze nam otwiera drzwi. Cześć widzowie! Zostawcie łapeczkę w górę, jeśli uważacie, że jestem słodka! A każdy uważa, że jestem słodka! A teraz macie skok Adama Małysza! To był skok Adama Małysza. A teraz Tadek poda mi tą maskotkę i widzimy się, jak już mi ją poda. Nie musiałem nam zrobić cięcia, bo już do nas Koko przyleciał. Dobra, to schodzę, bo, bo siostra przyjdzie i będzie źle, a może nawet mama.
Mama przyjdzie.
Dobra, to my już idziemy z pokoju Zosi.
Przytulę cię.
Nie! Dobra, idziemy z tego pokoju. Chodź, zrobię cięcia. Ty, to jest ciemno, nic nie widać. Nie, nie zrobię cięcia. Dobra, chodźcie. Chodźcie widzowie, zapraszam was do pokoju Jana Jaroszyńskiego. Kartki urodzinowe. Tu jest winda, każdy guzik po guziku, ale tu nie ma jeszcze guzików. No nie, nie ma guzików. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, bo wtedy nie pojawi się nuta, jak nie zasubskrybujecie. A nie mam w ogóle subs... No mam subskrypcję, ale jak dojdzie mi jedna subskrypcja, to na pewno zrobię nutę, a jak nie dojdzie, to nie będzie nuty Brickville.
To nie będzie.
Nie dam jej na YouTube'a.
Musicie.
Dać suba.
Dajcie suba! Dajcie suba, to wtedy... E, i, i, i wtedy, i wtedy, wtedy powiększę swoje pieniądze.
Będzie nowa nuta ze mną.
A pieniądze nie są ważne, ale chyba każdy lubi pieniądze. Ej, co jest? Co takie światło? To są pieniądze. Dobra, a teraz zapraszam was na mój kanał, bo pojawią się tam nowe odcinki z Minecrafta. To nie Tadek?
Tak.
E, Jak będę przechodził ze swoim kumplem Filipem, nie tym Parzera, bo on nie ma Minecrafta, tylko z Filipem, moim przyjacielem z osiedla i, i Statkiem, który gra w piłkę.
I ze mną.
Pa, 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 patrzcie na to! No nie. Ty chyba żeś mi włączył nagrywanie do mnie. Ty, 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 będzie gol!
E, jakby co mówię, nie umiem grać na małym pomieszczeniu, a więc sorry.
Gol! O! No, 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 on nie umie, ale ja świetnie się to czuję. Pa, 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 okej, pum, pum.
I też zobaczcie tutaj, jak lubicie Batmana, to już wam mówię, że jego, że fi- wszystkie filmy z Batmanem znikają.
Tak. To prawda. Dobra, a teraz widzowie wyjdziemy na pole. Tak, na pole. Siema widzowie, ja jestem tu na dworze.
Ej, już jesteśmy.
Już jesteśmy na dworze, to jest nasz piękny dwór. Piękny dwór, oprowadzę was tu. To są krzaki, rośliny sąsiadów. Tak na szybko. Tu ławka, ławka, ogródek, tutaj trzepak, tutaj Tadek.
I Tadek.
<laughs> Tutaj sąsiad. Co się tam działo? Dobra, e, rower mojej ziorki. A teraz w ogóle ta nuta będzie na pewno ciekawa, bo będą... Od... Co to jest za dźwięk? Nie wiem.
Ej.
Dobra, to jest piłka. E, w ogrodzie tak wygląda.
Już wam mówię.
<laughs> A Tadek się trenuje. E, I pokażę wam, jak wygląda na zewnątrz. To jest mój dom. E, na zewnątrz to jakoś. Ja myślałam, że to tam nadal jest. Co jest? Ty, to, to się nagrało? To się nagrało? Siema widzowie!
Tu jest Janek.
Widać mnie? Widać mnie? No, siema. Siema widzowie. Co to było? Tu jest nasza wyspa, tam jest ta, taka dom tam dalej. Dobra, a teraz widzowie, popatrzcie. Popatrzcie na to. A więc tak, teraz wam czacha wybuchnie. Wiecie dlaczego? Bo um, bo, przecież to, bo umrę.
I
O. Dobra, pokaż mi.
auto jedzie.
O, ja się krę- Umarłem, widzieliście, ale powstałem w niebie. Nie no, żartuję.
Nie no, to było udawane, Jan.
Do?
Ale co najgorsze, że Janek się położył na drodze. Tak nie róbcie.
Nie. Nie, dzieci, nie róbcie tego w domu. Jest.
Sam jesteś dzieckiem.
<laughs> Dobra, ale no tylko mówię, żeby takie małe przedszkolaczki tego nie robiły. A teraz pok- pokazany będzie trailer mojej nuty Brickville. Brickville, tak, Brickville, Brickville jest.
Brickville, o, tak, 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 Brickville, Brickville, jest tu już, kula strzela. Nerka to jest złota, złota nerka, tata to jest raperka. To był krótki trailer, tu jest właśnie to podłoże, na którym e, jest ta nuta.
Dobra, i teraz koniec.
Będzie nuta, no, mogliście zauważyć, że jest fajna, ale to było pokazane bez, bez oczywiście jakiejś, no nie będzie, niestety tutaj nie pokazałem, jak była dodana muzyka, ani modyfikacja, ale będą dodane modyfikacje, niektóre mogą być śmieszne.
I jeszcze wam powiem, że jeszcze będą filmy z Minecrafta ze mną yy, i z Jankiem. Jeszcze z naszym kolegą.
No, no, no. I pamiętajcie, że ta nuta jest dwudziestego dziewiątego maja, dlatego nie przełóżcie. Jest o godzinie szesnastej czterdzieści. Nie przełóżcie, bo...
szesnasta.
No, do, no dobra, szesnasta. No ale co za różnica, przecież to tylko czterdzieści sekund. Nie, minut. Proszę, minut.
Nie no, czemu ta ciężarówka tutaj jeździ?
Jeździ tutaj, jeździ. Dobra, nie wiem, czy to się nagrało, dobra. E, no i tak, pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał.
Albo Janek stuknie w kamerę i w kamerze. Nie będzie filmów.
No i koniec filmu. No, no.
A więc dajcie suba, łapeczkę i dzwoneczek. Mówimy to trzeci raz. To musicie pamiętać.
No tak. No i pamiętajcie, patrzcie.
Bo nasi koledzy mają już trzysta subów, a Janek ma tylko dziesięć.
jedenaście już, jedenaście.
jedenaście. No to musicie wbijać.
No, no wbijać. Patrzcie, tu jest ujęcie.
Żeby Janek, żeby Janek pobił naszych kolegów.
I patrzcie, to jest ujęcie z nuty Brickville, a teraz ja już się z wami żegnam, bo czasu nie ma.
Pa!
Brickville jest najlepsza nuta.